Aaron Ralston był doświadczonym 26-letnim wspinaczem, który zdobył już niejeden szczyt, lecz pozornie niewymagająca wspinaczka tamtego dnia zmieniła się w 127-godzinny koszmar. Od dawna nurtowała go myśl o wędrówce przez pustynię Moab w stanie Utah. Otaczały ją liczne kaniony, które tworzyły Park Narodowy Canyonlands. 27-letni mężczyzna nie zaznaczył na swojej mapie żadnego konkretnego kanionu. Nie miał też żadnego planu czy ustalonej trasy, dlatego nikt z jego bliskich ani kolegów z pracy nie wiedział o jego pobycie w tym miejscu. W pewnym momencie Aaron dotarł do kanionu Blue Joint Canyon. Schodząc w dół wąskim przejściem w kierunku dna kanionu, zauważył zaklinowany głaz kilka metrów nad ziemią. Pomyślał, że jeżeli stanąłby na nim i zawisnął na rękach, mógłby łatwo opaść na ziemię. Jednak gdy przygotowywał się do wykonywania tego kroku, głaz się poluzował i zaczął spadać. Aaron instynktownie próbował załagodzić upadek swoimi dłońmi, lecz niefortunnie głaz uderzył mocno i przygniótł jego prawą rękę do ściany kanionu. Gdy pierwszy szok minął, a ból stał się bardziej znośny, zdał sobie sprawę, że jest uwięziony na dnie kanionu. Wokoło nie było nikogo, a najbliższy samochód znajdował się kilkanaście kilometrów stąd. Aaron nie miał możliwości wezwania pomocy i wiedział, że nikt nie będzie go szukał w kanionie. W pewnym momencie rozważał możliwość śmierci. Wziął swoją kamerę i nagrał krótkie pożegnanie dla rodziny. Przez 5 dni próbował się uwolnić, lecz bezskutecznie. W międzyczasie wypił ostatnie krople wody i zapasy jedzenia z plecaka. Gdy skończyła mu się woda, w akcie desperacji sięgnął po swój własny mocz. A na ścianie kanionu wyrył swoje imię oraz dwie daty, swoje urodziny oraz przypuszczalny dzień śmierci. Aaron szybko zdał sobie sprawę, że skała nie ustąpi i jedyną szansą na ucieczkę jest amputacja ręki. Zbierając ostatnie siły, użył dźwigni, korzystając ze swojego sprzętu wspinaczkowego, by złamać kość promieniową i łokciową. Następnie przy użyciu scyzoryka i kombinerek przeciął tkanki i ścięgna. Był wolny, ale wciąż daleko od ratunku. Wyczerpany mężczyzna rozpoczął swoją mozolną podróż w stronę cywilizacji. Nie wiadomo, czy by przeżył, gdyby nie kolejne zrządzenie losu. W trakcie swojej wędrówki Aaron natknął się na rodzinę turystów z Holandii. Zaopatrzyli go w wodę i jedzenie oraz natychmiast wezwali pomoc. Ratownicy przywieźli go helikopterem do szpitala. Jego stan był krytyczny, stracił dużą ilość krwi i znacznie schudł. Pewien czas później odnaleziono fragmenty jego ręki spod głazu. Po kremacji Aaron powrócił do kanionu, aby tam rozsypać prochy. Jego niezwykła historia zainspirowała twórców filmów 127 godzin, ponieważ tyle czasu spędził z ręką uwięzioną pod zaklinowanym głazem. Ralston później stwierdził w licznych wywiadach, że odrodził się po wyjściu z kanionu, stał się mówcą motywacyjnym, założył rodzinę i kontynuował swoje przygody w górach mimo amputowanej ręki. Ta historia pokazuje, jak w obliczu śmierci człowiek potrafi wspiąć się na wyżyny odwagi, aby przeżyć. Dajcie znać w komentarzach, jak wy zachowalibyście się w takiej sytuacji.